Cześć, z tej strony Dawid z bloga Gdzie Los Poniesie. Zapraszam Was na krótką pogawędkę. Jeśli dobrze liczę, to już będzie raz, dwa, trzy, czwarty film na moim vlogu. Dlatego wypadałoby mi się oficjalnie przywitać i powiedzieć Wam w ogóle, o co chodzi, skąd ten pomysł na vloga, co mi odwaliło po trzech latach prowadzenia bloga. Także już tłumaczę. Nie ukrywam, że blogowanie, w ogóle tworzenie treści w internecie bardzo mnie wciągnęło. No i gdzieś tam to vlogowanie traktuję jako kolejny etap. Tworzenie filmów yy, wymaga zupełnie innych rzeczy. Wymaga bycia reżyserem, bycia operatorem, a przede wszystkim aktorem. I chyba ta ostatnia rzecz najtrudniej mi wychodzi. Powiem szczerze, że myślałem, że to będzie dużo łatwiejsze. Myślałem, że nie będzie żadnego problemu, żeby stanąć przed kamerą, żeby tak gadać po prostu przed kamerą. Nawet nie macie pojęcia, jakie to jest straszne. Stoję niby przed kamerą, gadam, a potem oglądam się na ekranie komputera i kurde, w ogóle jak ja wyglądam. Tutaj jakiś pryszcz, tutaj jakaś mina dziwna. W ogóle krzywe zęby mam. Kto to będzie oglądał?
Oh no.
W tym roku planuję ruszyć z vlogiem pełną gębą po tych kilku filmikach wrzuconych yy, tak w dużym odstępie czasu. Oczywiście z Kasią. Najszczęściej tutaj nie ma, bo inaczej nie wiem, czy ze stresu bym ten materiał nakręcił. Generalnie mam pomysł przenieść treści z bloga na vloga, czyli kręcić to samo, o czym piszę. Miejsca nietypowe, miejsca ciekawe dla mnie, niekoniecznie może dla masowej turystyki. Miejsca zapomniane, reportaże z ludźmi, jeżeli mi się uda. Już teraz mam parę opcji nagranych na Ukrainie. Więc myślę, że treść powinna zadowolić moich odbiorców. No i właśnie, jakie plany na ten rok, na wakacje? Co będziecie czytać na blogu, co będziecie oglądać na vlogu? Już za tydzień z Kasią jedziemy na Ukrainę na szesnaście dni. Mamy w planie przejechać moją trzydziestotrzyletnią Ładą Kombi około trzy i pół tysięcy kilometrów, jeżeli dobrze pamiętam. Będziemy przekraczali granicę w Ustrzykach Dolnych i tak mniej więcej jak tutaj na mapie się rysuje, wzdłuż granicy rumuńskiej dotrzemy do Mołdawii. Następnie wjedziemy do Naddniestrza, do oficjalnie istniejącego państwa, które jest częścią Mołdawii i jest takim bastionem minionej epoki Z S R R, czyli tam można jeszcze spotkać Lenina na cokołach, czego już niestety nie ujrzymy na Ukrainie. Tak niestety mówię oczywiście pół żartem, pół serio. Tam w Naddniestrzu chcemy spędzić kilka dni, chcemy odwiedzić Dom Polski, ponieważ okazuje się, że w tamtych rejonach mieszka jeszcze sporo Polaków lub osób, które mają korzenie polskie. No i co? Następnie odwiedzimy tak zwaną ukraińską Wenecję, a co to jest, dowiecie się już niebawem po powrocie, bo sam jeszcze nie wiem, czego się spodziewać tam, co zastaniemy. W każdym razie chcemy wynająć sobie łódkę i popłynąć do delty Dunaju.
No i co dalej? Dalej odpoczynek nad morzem. Jeszcze nie będzie może pogoda na kąpiel, ale kierując się na wschód w kierunku Odessy, myślę, że znajdziemy jakieś fajne, dzikie miejsce nad klifami, żeby móc tam sobie dwa trzy dni odpocząć. Plan jest taki, że będzie bez planu, czyli mamy jakieś tam kilkanaście punktów wypisanych. W przeciwieństwie do tego, jak zazwyczaj zwiedzam, ta wycieczka będzie taka chilloutowa, będzie takim odpoczynkiem troszeczkę, no bo ostatnie pół roku było w moim, w naszym życiu z Kasią bardzo ciężkie ze względu na remont. Więc czas odpocząć. Nie można się spinać, nie można zwiedzać, odhaczać punktów na liście, zresztą już, już od dawna tego nie robię. Dlatego ta wycieczka będzie trochę inna niż wszystkie. Mamy w planie spać praktycznie każdej nocy pod namiotem, więc nie będziemy związani tak jakby miejscami, do których musimy dojechać, żeby zanocować. Będziemy mogli rozbić się gdzie tylko chcemy, więc to jest duży plus. Dobra, kto był choć raz na Ukrainie, myślę, że doskonale zna owiane legendą pojęcie ukraińskie drogi.
Oh my god.
Tak, dlatego zadajcie sobie pewnie pytanie, ja sam sobie je nadal zadaję, czy Łada da radę? <laughs> Czy trzydziestotrzyletni samochód będzie w stanie przejechać trzy i pół albo cztery tysiące kilometrów po tych słynnych ukraińskich drogach? Powiem wam, że miałem już przyjemność jeździć dwukrotnie Ładą po Ukrainie w takie długie wycieczki. Wtedy kilka lat temu zrobiliśmy dwie, dwie trasy, jedną do Ługańska, drugą na Krym. Właśnie Ładą kolegi, której niestety już nie ma wśród nas. No i były przygody typu wielki gwóźdź w oponie, typu urwany rozrząd dwukrotnie, urwany łańcuch. Więc no, ja wyznaję zasadę no risk, no fun. Natomiast no, oczywiście też nie jestem idiotą, więc y, przygotowałem w miarę możliwości, przygotowaliśmy samochód przed tym wyjazdem. Z pomocą przyszedł nam OK Serwis, który został oficjalnym partnerem wyjazdu. Tak, muszę to powiedzieć. W podróż na wschód wybiera się z nami jeszcze jeden mój przyjaciel z minionej epoki, czyli radziecka kuchenka benzynowa Prymus. Kuchenka jest w moim wieku, czyli w tym roku będzie obchodziła trzydziestkę, więc nie ma żartów. W miniony weekend, będąc na Mazurach, uczyłem Kasię tajnych technik odpalania tego sprzętu. Jak chcecie, to zobaczcie. Odkręcamy zbiornik paliwa, kładziemy w bezpiecznym miejscu, żeby się nie zapaliło. Bierzemy strzykaweczkę.
Nie. <laughs> No way.
Dawaj.
Nie.
I szybko zakładamy, żeby nam się palnik ogrzał równomiernie. O, i robimy tak. Tak ze czterdzieści razy, akurat idealnie, żeby się rozgrzać, zanim sobie ugotujemy herbatkę. Mocniej jeszcze.
Tyle czy jeszcze?
Juhu!
Faktycznie.
Dobrze, w nienaturalny sposób odwrócona filiżanka, żeby było widać sponsora.
Co mnie naturalne?
Nie zamierzam sobie dać spokoju, póki nie osiągnę takiego poziomu, że na przykład ten cały film, który obecnie kręcę, będę mógł nakręcić jednym ciągiem, bez ciągłego przerywania i poprawiania i robienia dubli. Także podejrzewam, że czeka mnie mocna krwawica, ale mam nadzieję, że trzymacie kciuki i wytrwacie, dopóki się nie wyrobię. Na ten przykład trzeba się nauczyć obsługi pożyczonego gimbala i przezwyciężyć wstyd wchodzeniem z tak kosmicznym sprzętem do sklepu na ukraińskiej wsi. No ale każdy kiedyś zaczynał i miejmy nadzieję, że gdzieś tam powolutku po tych stopniach będę się wspinał i będzie z każdym odcinkiem coraz lepiej. Dlatego zachęcam was do opinii. Może te najbardziej negatywne zostawcie sobie na później, bo zamknę się w sobie, <laughs> ale, ale no od czegoś trzeba zacząć.